Dziś zapraszam na film, na którym widzicie poradnik frezera autorstwa Eugeniusza Górskiego. Wydanie drugie poprawione. Jest to książka z 60 roku. Państwowe Wydawnictwa Techniczne. No i tutaj macie teraz, jak to się mówi, spis treści. Część pierwsza, wiadomości ogólne, praca frezera. Tu możecie sobie szczegółowo wszystko przeczytać. Później kolejny rozdział to są, jakie są rodzaje frezów i ostrzenie frezów. Kolejny rozdział trzeci to są frezarki. Sprawdzanie frezarek i poprawności działania. Później przyrządy i uchwyty do mocowania przedmiotu obrabianego. Trzpienie, oprawki, tuleje, głowice. Część druga zawiera wykonanie robót i organizacja pracy. Frezowanie płaszczyzn, frezowanie czopów i łbów śrub, frezowanie rowków. Tutaj dalszy ciąg frezowania rowków. Później jest frezowanie tak zwanych powierzchni kształtowych. Podpunkt F jest ciekawy, frezowanie kół zębatych walcowych metodą kształtową. Podpunkt G też jest frezowanie zębatek z zastosowaniem podzielnicy. Frezowanie ślimaków, ślimacznic, frezowanie wałków wielowypustowych. Rozdział szósty, praca na frezarkach specjalnych, frezowanie gwintów krótkich, frezowanie gwintów długich i ślimaków. No i druga strona to jest technologia, organizacja i bezpieczeństwo pracy frezera. Kolejna strona to jest podstawowe oznaczenia użyte w pracy frezera. Głębokość frezowania, szerokość frezowania, dobieg frezera, wybieg. Technolog to oznacza odpowiednimi parametrami, oznaczeniami tak zwanymi. Różne oznaczenia. No tu jest część oznaczeń i na drugiej stronie jest pozostała część. KS, opór właściwy skrawania.
No i później tutaj są zasady frezowania metali. Jak można pracować frezem. Tu jest pokazane, są rysunki. Tu przejdziemy. To jest frezowanie współbieżne, przeciwbieżne i współbieżne. Dwa rodzaje frezowania frezem. Tutaj mniej ciekawe. Tutaj jest tabela szybkości frezowania frezami ze stali szybkotnącej. Co to znaczy? W zależności od wielkości freza i rodzaju materiału dobieramy odpowiednią szybkość, bo czasami mnie się pytacie, tarczowym inaczej, palcowym inaczej, piłkowym inaczej. To jest takie, to jest no też ważne, ale wiadomo, że im frez, jak to się mówi, większy, to będą te obroty mniejsze. A jak frez malutki, to można zastosować obroty większe. Tutaj to jest takie technologiczne bardziej, dla bardziej już, jak to ja mówię, zacowanych. Tu macie rodzaje, jakie są rodzaje frezów. Można zobaczyć. Tu druga strona, rodzaje frezów. Tutaj kolejne frezy. To są głowice do frezowania. Rodzaje głowic. I tu kolejna strona to są frezy tak zwane z płytkami lutowanymi na gorąco. No i tutaj dużo więcej frezów. Zobaczcie, cała strona frezów przeróżnych. Tu są odpowiednie oznaczenia tych frezów, cechy, symbole, a później jest opisane, jak ten frez fachowo się nazywa. I jeszcze jedna strona. Każdy frez można różnymi sposobami zastosować. Można wkosować i pionowo, poziomo i wtedy uzyskamy inny efekt. No tu są kolejne frezy. No, inne są częściej przydatne, jak te na przykład palcowe. No, a tu mamy tak zwane na drugiej stronie, tu u góry macie tak zwane już bardziej kształtowe frezy, kątowe, frez pieniowe, frezy kształtowe, wypukłe, wklęsłe i frezy do gwintów metrycznych nawet. No to tego to powiem wam, że nie widziałem. Tu są kolejne rodzaje frezów.
Tu są frezy do ślimaczków, nic. No tutaj są opisane frezy. Zaraz coś zobaczymy, co tutaj, to nieciekawe, to nie. Jak będziecie chcieli, to przecież możecie sobie taką książkę znaleźć w internecie, chociaż powiem wam, że łatwo jej znaleźć nie będzie. Tu na przykład mamy tabelę podziałów, jakbyście chcieli nacinać jakieś rowki wielowypustowe czy koła zębate, bo na przykład chcąc naciąć 10 zębów na jakiejś średnicy, to musimy wziąć dowolną tarczę podziałową i obrócić korbką 4 razy. No i tutaj dalsze, tu jest do 300 chyba 60, 325, do 360 podziałów tak zwanych. No ale to już rzadko stosowane. Tu są jakie są podzielnice. Tu jak ustawiać koła zębate. Tutaj dodane do czyszczenia zwykłego podzielnicy dwutarczkowej. Tego to powiem, że wam nigdy nie korzystałem i nie wiem, ale teraz już wiem, że coś takiego jest. No tu mamy kolejne. Tu są trzpienie. Wymiary trzpieni frezerskich z uchwytami. Różne rodzaje. Długie, krótsze, bo jak będzie trzpień na przykład cienki, to on nie może być bardzo długi, bo będzie się odkształcał pod wpływem pracy wykonywanej przez frez. Także to jest ważne bezpieczeństwo. To trzeba to wszystko robić według tych tabel. No tutaj dalej zobaczymy. No to jest, tutaj jest praca na frezarze. Tutaj to powiem wam, nawet nie wiem, skok linii śrubowej, także to jest zesprzęgnięta podzielnica razem z frezarką i wtedy możemy nacinać tak zwane linie śrubowe. No, tu są wszystkie, nigdy z tego nie korzystałem, ale wiem, że coś takiego jest. Nie było mi to po prostu też i potrzebne, także nie dochodziłem do tego. Tutaj mamy na przykład wartości modułów, podziałek głowy, stopy i całkowitej wysokości zębów normalnych. Tu minimalny moduł to jest 0,3, a maksymalny moduł tutaj w tym poradniku jest 30. I przy minimalnym zębie mamy 0,66 wysokość zęba, a przy maksymalnym mamy 66 mm wysokość zęba. No. A tutaj macie jakie są rodzaje Frezów, bo są na przykład frezy o module 1, mają 8 tych no, różnych frezów kąskowych. Frez modułowy numer 1 na przykład i numer 1 nacinamy od 12 do 13 zębów. Frez modułowy 1 o numerze 2 nacinamy od 14 do 16, a przy największym frezie modułowym 1 i 8 i numerze 8 nacinamy 135 i wzwyż. A frezy od 8 do 20 mm mają w komplecie komplet składający się z 15 sztuk. No i to by było, powiem Wam, wszystko. A jak chcecie więcej szczegółów, to zapraszam do kupna takiej książki. Jak tam coś frezujecie, na pewno Wam się to przyda. Dziękuję.